Cześć kochani, witam się z wami w dzisiejszym dniu. Będzie to vlog podróżny. Jadę w podróż, w sumie daleką, sama na 4 dni bez moich chłopaków. I mały update zdrowotny. Na ostatnim vlogu wam mówiłam, że mam problemy natury gastrycznej i dalej się mnie trzymają. Oho, bo to nie lada wyzwanie dla mnie teraz tutaj stać.
Pociąg Regio ze stacji Gdynia Główna do stacji Gdańsk Wrzeszcz przez stację Gdynia Karwiny, Gdańsk Rębiechowo, Gdańsk Port Lotniczy wjedzie na tor przy peronie drugim.
Mam nadzieję, że nie ma opóźnienia mojego pociągu. Uwaga, słuchamy. Okej. Tak.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Elegancko. Nie ma opóźnienia. Dobra, widzimy się na kolejnych etapach mojej podróży, bo tutaj pani się rozgadała.
Regional train from Gdynia Główna to Gdańsk Wrzeszcz via Gdynia Karwiny, Gdańsk Rębiechowo.
Jeszcze po angielsku. Dobra, widzimy się w dalszym ciągu. Dalej, dobra, nieważne. Widzimy się później. <laughs> Jestem już na lotnisku i ta podróż pociągiem była bardzo, <laughs> bardzo ciężka. Jelita grały mi po prostu marsza i myślałam, że nie dojadę, ale dobra, no jestem na miejscu i czułam, że mnie skręca, a musiałam wypakować wszystkie rzeczy do kontroli. I wiecie co? Ja gapa, zapomniałam, że trzeba wypakować kosmetyki i musiałam jeszcze raz się cofać, jeszcze raz wszystko wypakować. No i nie byłby to problem, gdybym kosmetyki miała w jednym miejscu, a jak na złość miałam wszędzie poupychane. No ale no udało się, udało się, chociaż już skręcało mnie tam mocno. Teraz lecę napić się chyba czarnej herbaty. Czytałam, że jest dobra na problemy natury gastrycznej i żeby było zabawnie, Oliwka jest rozchorowana. <laughs> Znaczy na razie nie jakoś mocno, ma katar. Ma katar i mówi, że czuje się taka rozbita, więc mam nadzieję, że jej to się nie rozkręci. Ja też mam nadzieję, że nie przywiozę im żadnego wirusa i że te jelita to jest moje może IBS, zespół jelita wrażliwego, który już mam od lat. <sighs> No nic, trzymajcie dalej za mnie kciuki i widzimy się na miejscu. I teraz tak rozkminiłam, że powiedziałam wam, że Oliwka jest rozchorowana, a dalej wam nie powiedziałam, gdzie ja lecę. A lecę do Norwegii, właśnie do mojej przyjaciółki po ponad roku czasu, bo ostatni raz byłam ponad rok temu u niej, więc no, będzie, mam nadzieję, super, bez chorób i wszystko się uspokoi.
Moja podróż jeszcze dobrze się nie rozpoczęła, a już się zakończyła. Słuchajcie, zjadłam tego sucharka, ten wafelek ryżowy, wafle ryżowe, o. Napiłam się trochę wody i jak mnie zaraz skręciło, tak biegłam do tej toalety. Musiałam coś zjeść, bo czułam, że jestem tak głodna, taka osłabiona, że musiałam. I w ogóle wybrałam chyba najlepszą rzecz z wszystkich, jakie były dostępne. No ale niestety, no nie jadę, no napisałam już do Oliwki, że nie przyjeżdżam. Chciałam bardzo, starałam się jak mogłam, ale no nic nie zrobię, nie wygram z tym, nie wygram ze zdrowiem, zdrówko ważniejsze. Boję się sytuacji, że będę w samolocie, będzie zajęta toaleta, mnie skręci, no i nic nie zrobię w tym momencie, a jakby skręca i muszę już od razu teraz. No gdzieś czułam, że tak może być, ale byłam uparta od rana i starałam się wszystko robić w tym kierunku, żeby pojechać. No teraz muszę zobaczyć, gdzie jest wyjście. Zaraz Mateusz po mnie przyjeżdża i jedziemy do domu. No. No przykro po prostu. Przykro i wielka szkoda. Masz całe włosy!
No przyszedłem buziaka mi daj.
Nie, śledzia jadłeś, proszę nie.
Buziaka.
Mogę cię przytulić.
Dobrze.
Masz wąsa w śledziu. Cześć kochani, witam się z wami w drugim dniu. Robimy śniadanie. Troszeczkę masła na bułkę pszenną i do tego będzie szynka drobiowa i tyle. No jelita bolą, bardzo bolą. Mamy dzisiaj następny dzień. Wczoraj nic nie nagrałam już wam więcej, bo leżałam w łóżku. Jak wróciłam do domu, to leżałam w łóżku, brałam leki, elektrolity i wszystko inne, czyli po prostu odpoczywałam. I dzisiaj sobie <laughs> nagram ciąg dalszy i o, to jest moje śniadanie. Trochę masła na bułce, do tego szyneczka drobiowa. Zaszaleję, dam po dwa plasterki na bułkę. No i w sumie nic więcej. Ogórek, pomidor, no nic. Nie wiem, czy można nawet, chyba nie. Więc o, moje śniadanko. Zapraszam do mojego kącika jedzeniowego, który znajduje się w łóżku i może odpalę sobie jakiś serial. No. <laughs> Taki mamy dzień. Już dzisiaj jest lepiej, ale nie jest jakoś świetnie. Dalej brzuszek i jelita są w nieciekawym stanie, ale jest przynajmniej trochę lepiej. Światełko w tunelu się pojawiło, więc lecę teraz do łóżka i odpalę sobie chyba jakiś serial, chociaż no, nie mam pomysłu, co obejrzeć. Nie wiem, co obejrzeć. Jak coś oglądacie ciekawego, na przykład na Netflixie, albo coś polecacie, to dajcie mi znać w komentarzach, co teraz aktualnie oglądacie, albo co oglądaliście i wam się bardzo podobało, czy serial, czy film, bo ja kompletnie nie wiem, co mam oglądać. Nie wiem, pustka w głowie.
Tak sobie myślę, że wczoraj to nie tylko leżałam, bo zrobiłam też pulpeciki drobiowe gotowane i będę je miała dzisiaj na obiad, do tego ziemniaki Mati mi rano kupił, więc nie tylko leżałam w łóżku, a teraz, tak jak mówiłam, serial i za chwilę sobie strzelę melisę i będę dalej leżeć w łóżku. Tak, dzisiaj odpoczynek na maksa, żeby się zregenerować, elektrolity, woda, odpoczynek i będzie dobrze. Już jutro po prostu idę biec maraton. No. <laughs> Czas na małą przerwę w oglądaniu, lecę robić herbatę i ostatecznie odpaliłam sobie film Furiozę. Wczoraj moi rodzice mi mówili, że obejrzeli Furiozę 1 i 2 i bardzo im się podobał ten film. No jest to dość ciężkie polskie kino. Wydaje mi się, że może być to ciekawy film. Na razie mnie wciągnął, obejrzałam 25 minut, ale przypomniało mi się, <clears throat> że miałam zrobić herbatę dla siebie i dla Mateusza, a nie rozsiadać się na łóżku, więc najpierw herbata, a później wracam do łóżka. I jeszcze elektrolity i jeszcze probiotyk. Więc zrobię te rzeczy i wracam z powrotem oglądać film. Dam Wam znać po, czy fajny, czy nie. Chociaż no długo, długo trwa, 2 godziny. A jak już zrobię herbatę, to jeszcze czeka mnie ogarnięcie bałaganu tam, ogarnięcie bałaganu tam. Ale na razie Mateusz powiedział, że mam odpoczywać w opór, chociaż już jakoś wkurza mnie to leżenie ciągłe, od wczoraj leżę, więc postanowiłam sobie, że obejrzę jeden film dwugodzinny, odpocznę tak na maksa i wtedy wstaję, ogarniam, sprzątam, energia, motywacja, siła, no, po prostu posprzątam chatę, no. <laughs> Małe podsumowanie filmu Furioza, słuchajcie, zostało mi jeszcze 35 minut do końca i słuchajcie, no mocne kino akcji z elementami dramatu, z naprawdę mocnymi scenami, scenami grozy bym powiedziała. Jeżeli chodzi o rodzaj filmu, to porównałabym go do filmu pod tytułem Pitbull. Bardzo podobna tematyka. Jeżeli chodzi o rodzaj, dla kogo to jest, to na pewno nie jest to dla wrażliwców. Tak jak mówię, są bardzo mocne sceny. Wciąga od pierwszych minut, to fakt. Ale no, mocny film, naprawdę mocny film. Lecę teraz sobie zrobić kaszkę manną, bo przeczytałam, że jest dobra przy problemach żołądkowych, ale na wodzie. No na wodzie nigdy nie jadłam, na mleku bardzo lubię, na wodzie nie wiem, więc pewnie będę musiała ją lekko posłodzić, żeby ją zjeść i myślę, że wtedy będzie ok w smaku, więc lecę robić kaszkę i wracam dokończyć ten film.
Nasza kanapa w sypialni delikatnie mnie wciągnęła, bo jak skończył się film Furioza, to zasnęłam. I spałam bardzo długo. Jak wstałam, to od razu się szybko ogarnęłam, przebrałam, pomalowałam, wstawiłam pranie. No i teraz przychodzę do Was nagrać. Między innymi, słuchajcie, otworzymy sobie tą paczuchę. To jest druga część mojego zamówienia. Najpierw część kartonu. Dziękujemy. O, ostatnio chyba nie było tej karteczki. W pakowaniu stawiamy na reużywanie i ochronę ponad estetykę. Może nie wygląda najlepiej, ale chroni. Ale wypadki się zdarzają. Jeżeli cokolwiek dotarło uszkodzone, wejdź na jest strona internetowa, żeby zgłosić uszkodzenie. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Jest kula. Dobra, dobra. Na to czekałam trochę czasu. Nie było dostępne na stronie i musieli to najpierw zrobić. Oczywiście klasycznie, zamiast zabrać się od razu za sprzątanie, wymyślam wszystko inne dookoła. To są śmieci i otwieramy. Może zaczniemy sobie od tej małej paczuchy. Zobaczcie. To jest podstawka pod hasen właśnie z tej firmy. Zobaczymy, czy pasuje. Chociaż mój hasen delikatnie się uszkodził i muszę chyba kupić jakiś inny. Strasznie się powyginał. Ja nie wiem, czy to z mojej winy. Może zbyt intensywnie robię nim maczę. No ale sprawdźmy. Nie no, trzyma się elegancko. Nie wiem, czy tak do końca się wkłada, czy tak delikatnie. Nie no, chyba tak do końca. I druga miseczka. Miseczka, no już powiedziałam, co tu jest. Jest tutaj miseczka. <laughs> Łoja! Ale wielkie! To jest chyba na parę maczy. No gigantyczne. Ale bardzo ładne. I teraz czekajcie. I teraz zobaczcie. Tutaj, o, tu sobie robimy maczę. Wlewamy, to jest większe niż ten kubek. No ale dobra, wlewamy elegancko. Tym sobie przygotowujemy, no. Piękne, piękne. Cieszę się bardzo. Zobaczcie, jak to wygląda. No, jest cudowne. Bardzo udane zakupy. I czekałam na to chyba 4 tygodnie. To było po paru dniach, a to po 4 tygodniach. Jak nie ponad po 4 tygodniach. Nie pamiętam teraz, ale długo czekałam na ten zestawik. A to było od razu. Dobra, już nie przedłużam. Sprzątanie.
Dobra, teraz do mnie doszło, dlaczego to morze jest takie wielkie, bo normalnie jak robię maczę w tych swoich miseczkach i tak sobie tutaj, wiecie, wywijam, to ona mi chlapie na boki i to może specjalnie jest takie duże i wyższe, żeby ta macza tak nie chlapała. Zobaczymy, przetestujemy, ale jeżeli to jest dlatego aż tak duże, no to fajnie, bardzo fajnie i ma to sens. Zobaczcie, co mi Stasiu dał na podróż. Takie o, swoje różne figurki. Powiedział, że mam zabrać ze sobą do cioci. I wzięłam. Tylko nie pojechałam, ale wziąć zabrałam. Posprzątane, więc czas na obiad. Muszę zobaczyć, czy w Thermomixie da się zrobić ziemniaki, ale wydaje mi się, że się da. Na pewno się da. Ziemniaki. Okej, ziemniaki gotowane w koszyczku. To właśnie to. No to obieramy. Nie mam totalnie pomysłu, co dzisiaj mamy robić. Stasiu za chwilę kończy i no chciałam iść na jakiś spacer, ale pada. Z drugiej strony mam migrenę i czuję się jeszcze osłabiona, więc może zaproponuję chłopakom jakieś kino domowe z przekąskami. Tylko ja to mogę chyba i wyłącznie zjeść jakieś paluszki, flipsy, może jakieś biszkopty. A paluszki w sumie może bym sobie poskubała, więc zaproponuję im jakieś kino domowe. No, dobra, to jest myśl. <laughs> To z drugiej strony już taka, czuję się taka, wiecie, no taka zmęczona, zmęczona leżeniem, że wolałabym coś porobić innego, ale jest brzydko. No i nie wiem, nie mam totalnie pomysłów na dzisiaj. Serio myślałam, że może jakiś spacer, żeby się przewietrzyć, no ale w tym deszczu jakoś nie widzi mi się chodzić. Totalnie mi się nie widzi, więc chyba będzie kino i w dalszym ciągu leżenie na kanapie, ale rozłożę to łóżko i zrobimy sobie tak, wiecie, klimatycznie tutaj. Może rolety sobie zasłonimy i będziemy robić domowe, rodzinne kino. Spytam się chłopaków, co oni na to, ale muszą kupić przekąski, więc no, plan jest. Mam pomysł i zamówię przekąski z Glovo, czekajcie. Bo będzie to już szybciej, a chciałabym to przygotować i może uda się przygotować przed przyjściem Stasia. A chwaliłam się Wam, co ostatnio zrobiłam. Widzicie? Tak pięknie zbiłam sobie szybkę z tym.
Niefortunny upadek, będę musiała oddać do naprawy. Szukamy jakichś przekąsek, słuchajcie. Co my możemy? Wchodzimy w zakładkę przekąski. Wiecie co? Mam straszną ochotę na takie chipsy. O Jezus, naprawdę bym sobie zjadła, no ale niestety. Idziemy dalej. Dobra, na pewno jedna paczka tych chipsów. Mój Stasiu jest naprawdę zaskakujący, bo najczęściej dzieciaki popcorn, a on nachosy serowe. Paluszki, paluszki, paluszki. Czyli co teraz mamy w tym koszyku? Są banany i paluszki <laughs> dla mnie, mochi, ostre chipsy dla Matiego. To by chyba było na tyle. To zamawiam i za chwilę będzie. Łóżko rozłożone, chata ogarnięta i czekam na chłopaków. Mateusz przed chwilą pojechał po Stasia i mam aktualizację zamówienia. I czekajcie. Obsługa punktu Biedronka pakuje Twoje zamówienie. To sprawdzimy sobie, czy jest wszystko. Nie ma wszystkiego, nie ma mochi. Kurczę, no. Chciałam bardzo, żeby było mochi, bo wiem, że Stasiu by się bardzo, bardzo mocno ucieszył. No ale dobra, z tego co widzę, to cała reszta jest. No dobra, no. Nic nie szkodzi, nic nie szkodzi. Odbijemy sobie mochi. Zastanawiam się też, jaką bajkę dzisiaj obejrzymy, bo nieraz jak z Mateuszem narzucam jakąś swoją bajkę, to Stasiu chce swoje. I dajcie znać, jak wy macie, no bo tutaj to jednak jest tak, że jak oglądamy bajkę, no to najważniejsze, żeby jednak podobała się Stasiowi, a nie starym koniom, więc to Stasiu najczęściej wybiera. Stasiu teraz ma w sumie fazę na Oktonautów. Psi Patrol czasami ogląda. A teraz największa faza to jest na koale. Na Netflixie jest taka bajka, miniserial o rodzinie, trzyosobowej rodzinie, która ratuje koale w Australii. No i Stasiowi ta bajka podoba się bardzo, bardzo. Tam jest pokazane, jak oni karmią te koale, jak podają leki. No naprawdę, bardzo, bardzo fajny jest ten serial. Ja to jeszcze troszkę wkręciłam, nie powiem. I po tym wszystkim, jak Stasiu to ogląda, stwierdził, że on chce mieć 5 koali w domu. A ja mu mówię, Stasiu, no realnie nie da rady, no nie możemy mieć koali w domu. No to Stasiu patrzy na mnie takim słodkim wzrokiem i mówi, mama, chociaż jeden mały kangur. <laughs> No jest uroczy, no jest uroczy, no ale no nawet mały kangur u nas w domu nie może być. <laughs> Nawet mały kangur. No cóż, no co za matka, co za matka. Dobra, czekam i idę zagotować czajnik herbaty, bo zamówiłam jeszcze naszą ulubioną herbatę, więc pewnie sobie wypijemy. Dobra, lecę ogarniać dalej. Tak, słucham?
Miłego dnia. Bardzo się cieszę, bo zdążyło przyjść przed chłopakami. Są banany. Jest nasza ulubiona herbata, najlepsza na świecie. Do tego jajo dla Stasia. O, jeszcze jest seria, że jest Batman. O, dobra, ta seria może się Stasiowi spodobać. Pstrągi dla Matiego. Serowe dla Stasia. Oczywiście nie myślcie, że całe zje, ok? Soczek jabłuszkowy i paluszki. A, dobra. I jeszcze wzięłam jeden sok. Pomarańcza jabłko. Bardzo ciężko go dostać, a Stasiowi on smakuje, więc czekajcie. O, z Kubusia. Dokładnie ten. Rozkładam i będzie niespodzianka. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, ile szczęścia Stasiowi sprawiło to kino. Że przygotowałam przekąski, że powiedziałam, zapraszam was do rodzinnego kina, było rozłożone łóżko, no tak się cieszył, tak piszczał, on piszczał z radości i skakał, tulił mnie parę razy, kocham cię, dziękuję, kocham cię, dziękuję. No to było coś wspaniałego, przemiłego, no i no naprawdę, niewiele było trzeba, żeby zobaczyć aż tak wielką radość u Stasia. No to było wspaniałe. No po filmie chwilę się pobawiliśmy, kolacja i słuchajcie, Stasiu nie wybrał bajki, wybrał film przyrodniczy na Netflixie o jakichś żyrafach w świecie podwodnym, coś w tym stylu, więc w sumie przypasowało to każdemu. Teraz ja już się ogarnęłam, wzięłam książkę, która jest chuda i w końcu muszę dokończyć ją, bo jakoś mi nie idzie, to jest naprawdę mała książka. Mateusz właśnie ma położyć Stasia do spania i to by było na tyle. A, jeszcze jedna rzecz. Wiecie, że Oliwka też się rozłożyła? Rozłożyła się, gorączka, kaszel, katar jeszcze gorszy. No biedna jest i no ja już mam się dzisiaj lepiej, ale Oliwka się rozłożyła, więc no sami widzicie. To spotkanie, ten wyjazd nie był nam pisany, ale odbijemy to sobie na pewno. No i dobra, to by było na tyle. Widzimy się na następnym vlogu. Do zobaczenia. Cześć!